Się.
Jak tam zdrówko?
Super, elegancko wszystko jest, jest dobrze, dobrze budują, dobrze robią. Cieszę się, że tu jestem.
Ale widzę, przeszedłeś tutaj troszeczkę taki poirytowany. O co chodzi? Co się stało?
Siedziałem normalnie, tak?
Tak.
Piłem jak człowiek. Jako potężny włodarz, który ma 31% całego udziału w tym oto kurwa projekcie ukochanym naszym, który jest aktualnie topką na YouTubie.
Mhm.
Siedział guziec i czytałem tylko Dawid Koks, Dawid Koks. Czyli, weryfikując, musiałem mnie obsmarować. To ja teraz powiem krótko. Mały, łysy, brzydki z Torunia, wybustował go Magical, pił go home, a teraz się ze mnie naśmiewa, gdzie ja kurwa mu pałę lizałem w tamtym dniu. Lizałem mu pałę, a on mnie obsmarował. Guzik oficjalnie obsmarowuje cię, coś łysy, brzydki, mały, blady i nie masz jajek.
Dobra, powiedz mi, bo tutaj jeszcze nie tylko, jak sam zauważyłeś, nie tylko Guzik się tam wypowiedział na twój temat.
Kto jeszcze mnie obsmarował?
A jakbyś miał obstawić, to kto?
Tymoteusz Świątek.
No ja tego nie powiedziałem.
Obsmarował mnie? Teraz widzę, powiem prawdę, naprawdę jak było za Amadeuszem. Gdyby nie ja, gdyby nie mój stary, gdyby nie Machonek, to jego by nie było nawet tutaj. Wziąłem go pod skrzydła, wziąłem go i wszystko, tak? Ja go spotkam tam, ja mu wszystko wypomnę. Nie, poważnie, obsmarował mnie?
No Amadeusz stwierdził, że ukradliście mu projekt. Ty ukradłeś, generalnie. Jakby powiedział, że on jest włodarzem tego projektu, że was wszystkich pozwalnia.
Amadeusz oficjalnie, jak to obejrzysz szoty, fameMMA 6. Dlatego, dlaczego nie 5? Dlatego, że nie zdąży się przygotować. Rzucam ci wyzwanie. Wojtek, potężny włodarzu, <laughs> przepraszam, potężny włodarzu, Boxdeal. Zakontraktujcie mnie, zapewniam wam listwę. Odegram się za Adriana Polaka.
No, odważy mocne słowa.
Mocne słowa. Przesadziłem? Mogę opuścić ten pokój?
<laughs>
Dziękuję.
Dziękuję.
<laughs>